ósmego czerwca w całej Polsce rozpoczęły się egzaminy maturalne. Mimo chaosu wywołanego w wielu dziedzinach życia przez pandemię COVID dziewiętnaście, w końcu uczniowie mogli przystąpić do testów mających ich przenieść w dorosłość. Przez wzgląd na bezpieczeństwo w tym roku nie odbędą się egzaminy ustne. By dowiedzieć się, jak wyglądały przygotowania oraz w jakich warunkach odbywają się same egzaminy, zajrzeliśmy do chorzowskiego liceum imienia Juliusza Ligonia.
Ogromnym utrudnieniem były te przepisy związane z pandemią. Maseczki na nosie i rękawiczki, to pojedyncze przychodzenie do szkoły, oddawanie rzeczy do worków, do, do szatni, więc na pewno taka, taka, taka dziedzina, do której właściwie nikt z nas wcześniej nie był przygotowany.
Tegoroczne przygotowania do matur były dość kłopotliwe zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli, gdyż termin egzaminów przez długi czas pozostawał pod znakiem zapytania.
Nauczyciele ciągle wspierali uczniów. No ja nie ukrywam też, że, że jak dzwonili uczniowie z pytaniami, to zawsze byliśmy do, do dyspozycji. No a później tylko takie komunikaty, które od czasu do czasu umieszczałam, czy na stronie szkoły, czy na stronie facebookowej, między innymi, żeby uspokoić, bo przecież bardzo długo nieznany był termin matur. One były odroczone, ale bezterminowo. Maturzyści dwudziestego czwartego kwietnia przestali być uczniami. No i co dalej? Kiedy matura, jaka? I te, te, tak naprawdę czas oczekiwania na konkretne decyzje ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej i Centralnej Komisji Egzaminacyjnej chyba był takim najtrudniejszym czasem, takim niepewnym. Ale w momencie, kiedy wiadomo było, że matury się rozpoczynają ósmego, to też jakby ten moment takiej niepewności się uspokoił, się skończył. Część uczniów powiedziała, że całkiem fajnie, że ma miesiąc dłużej. Część powiedziała, że szkoda, bo to jednak cały czas na takim wysokim poziomie skupienia to też nie jest dobre dla, dla psychiki ludzkiej. Część się cieszy, że nie ma ustnych, część jest zawiedziona, bo lubi mówić. Więc no tutaj trudno znaleźć kogoś, kto byłby stuprocentowo zadowolony, ale sądząc po minach uczniów wczoraj, jak, jak rozmawiali z sobą, nawet czasami upominani o, o, o zachowanie dystansu społecznego, stwierdzili, że są przecież jedną wielką rodziną. I, i to, że się uśmiechali, to, że, że gdzieś tam wspierali siebie nawzajem, to chyba jest najlepszy dowód na to, że te więzi w Ligoniu nawet z oddalenia są ciągle takie same i żywe.
Matury potrwają do dwudziestego dziewiątego czerwca. Za nami są już między innymi egzaminy z polskiego czy matematyki. Przy kolejnych życzymy powodzenia.